A życie jest po to, jest po to, żeby żyć. A życie jest po to, jest po to, żeby żyć.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu pod tytułem Warto żyć. Dzisiaj moim gościem jest pani Katarzyna Kulas.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, Janusz.
Dzień dobry, Kasiu. Kasiu, takie pytanie. Czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem terapeutą uzależnień. Również jestem kierownikiem i prowadzę ośrodek leczenia uzależnień i współuzależnienia Moje Życie, które mieści się w Skórzewie pod Poznaniem.
Jak długo działacie?
No, działamy już kilka lat. W każdym bądź razie moja rola kierownikowania w tym ośrodku jest od dwóch lat.
Mhm. A ośrodek mieści się pod Poznaniem, tak?
Pod Poznaniem w Skórzewie.
Yy, Teraz takie następne pytanie. Jakie formy terapii macie? Co was może wyróżniać? Macie może jakieś szczególne, jakieś nowości, które wprowadzacie, które yy, pomagają, które są naprawdę dobre?
Mhm. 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 Tak naprawdę prowadzimy terapię dla osób uzależnionych, dla też ich rodzin, czyli osób, które żyją z osobami uzależnionymi i popadają w taką sieć, która nazywa się współuzależnienie. Ale również opiekujemy się i prowadzimy terapię dla dorosłych dzieci alkoholików, czyli osób, które w swoim życiu jako dziecko miały do czynienia z rodzicami będącymi w szponach nałogu. Są to osoby, które mierzą się z syndromem D D A. Prowadzimy terapię w formie spotkań indywidualnych z terapeutą, jak i dla osób uzależnionych, tak i dla rodzin. Teraz w maju zaczynamy wprowadzać również grupy terapeutyczne dla współuzależnionych, jak i dla osób z syndromem D D A. Taką formą drugą, którą wprowadzamy, właściwie już działa, to jest terapia przez internet, terapia online, ponieważ mamy sporo zainteresowanych naszym, naszą terapią pacjentów z różnych stron Polski, spod Wrocławia, Warszawy, z Pomorza, ale też osoby, które mieszkają za granicą. No, sporo Polaków wyjechało do Wielkiej Brytanii, Irlandii, no i stamtąd też z nami się kontaktują, ze Szwajcarii, z Niemiec, z Holandii.
Te sesje wyglądają zupełnie tak samo. Trwają też pięćdziesiąt minut, spotykamy się raz w tygodniu. Tyle tylko, że nie jesteśmy w gabinecie we dwójkę, tylko no, z ekranem monitora. I, a to, co jest taką główną naszą formą pracy z osobami, tutaj w tym przypadku już tylko uzależnionymi, to jest terapia stacjonarna. A w naszym ośrodku taka terapia trwa dwadzieścia osiem dni. Pacjenci przyjeżdżają do ośrodka i przez dwadzieścia osiem dni pracują nad zmianą swojego życia. Widzę, że patrzysz na to moje maleństwo, które tutaj ze mną przyszło. Jest to Wiki, mój piesek, który jeździ razem ze mną do pracy. No i spełnia bardzo poważną rolę, rolę dogoterapeutki. Jest bardzo przyjazna i lubi ludzi. Kiedy rano stoi pod schodami i czeka, aż wszyscy schodzą na śniadanie, no to jak to nazywamy, suszy ząbki, to znaczy z radości uśmiecha się, żeby wszystkich przywitać. No, spełnia bardzo ważną rolę, ponieważ terapia jest no, czymś, co powoduje dużo emocji, a ona kiedy się przytuli, da pogłaskać, no to rozładowuje wszystkie nieprzyjemne emocje, które się pojawiają.
Rozumiem. Ja miałem spytać właśnie tutaj o Wiki, ale no <laughs> uprzedziłaś mnie po prostu, bo chciałem zacząć program, wiesz, od ciebie, tak? Ale Wiki jest słodka. Jak wygląda terapia stacjonarna? Co otrzymuje pacjent w ramach y, pobytu na terapii?
Mhm. Może tak. No, ten nasz ośrodek jest taki trochę nietypowy, bo maksymalna liczba pacjentów w naszym ośrodku to jest siedmioro. Czyli taka typowa, bardzo dobra grupa, bo od sześciu osób, tak można powiedzieć, zaczyna się grupa terapeutyczna. No jest to idealny, idealna grupa, idealna ilość osób. A więc to już jest przede wszystkim zupełnie inna, inna forma takiej pracy. Dużo łatwiej nawiązać relacje z terapeutą, otworzyć się, pozbyć się tego lęku, strachu, mówienia o sobie. Kiedy ktoś przyjeżdża, to zastanawia się, Jezus, a ja będę musiał coś mówić, a będę musiał coś pisać. I wtedy, kiedy widzi, jak to wygląda, jest to taki przyjazny, klimatyczny budynek, w którym no, te lęki zaczynają gdzieś odpływać. Też bardzo często słyszę taką opinię, że bardzo dobrze się tu śpi. Nie wiem, nie jesteśmy w jakimś wyjątkowym miejscu, aczkolwiek okazuje się, że wszyscy dobrze tam sypiają, z czego się bardzo cieszę.
W trakcie tego dwudziestoośmiodniowego pobytu pacjent ma oczywiście opiekę terapeutyczną, ma opiekę psychiatryczną. Nasza pani doktor bardzo dba o, o, o naszych pacjentów, no bo często przyjeżdżają pacjenci w jakichś stanach depresyjnych, czy też ta depresja się gdzieś tam zaczyna pojawiać. No tutaj ona już wkracza i, i, i dba o naszych pacjentów. W, w ramach tego pobytu również są testy psychologiczne na osobowość, ponieważ no, określone osobowości również nie pomagają w pracy nad, nad uzależnieniem, dlatego też no, ważne jest wiedzieć, jak ten kierunek terapeutyczny poprowadzić. Ponadto na koniec pobytu pacjenci robią badania lekarskie, znaczy badania krwi, które również, na których również są wyniki prób wątrobowych. No i to tak daje też taki dowód, że kiedy wychodzą z ośrodka, mają wiadomość, czy trzeba się teraz zgłosić do lekarza rodzinnego i coś ze swoim zdrowiem fizycznym zacząć robić. No i to, co jest najważniejsze, no to w trakcie tego pobytu jest ta opieka terapeutyczna dla rodziny, tak? To jest bardzo ważne, ponieważ ta choroba, która nazywa się uzależnienie, wpływa na całą rodzinę, na partnerów, rodziców, na nawet małe dzieci. Dlatego też no, tutaj bardzo duży nacisk kładę na to, aby jednak tą wiedzę móc przekazać bliskim, przekazać, na czym polega to uzależnienie, jak sobie radzić z nałogiem bliskiej osoby. I to często, co mam pytanie, jak pomóc, tak? No właśnie, ta, ta wiedza o tej pomocy jest dla nich często szokująca, no bo okazuje się, że po to, żeby pomóc, trzeba przestać pomagać. Podchodzimy do tego jak do każdej innej choroby, tak? Jeśli ktoś jest przeziębiony, to dajemy lekarstwa, kładziemy poduszeczkę, przykrywamy, a w uzależnieniu niestety to jest zupełnie inny sposób pomagania, raczej na zasadzie dawania możliwości ponoszenia konsekwencji swoich zachowań nałogowych. I ta wiedza pomaga w tym, aby troszkę inaczej spojrzeć na tego bliskiego, tak? I to, co jest jeszcze bardzo ważne, to zawsze pod koniec takiego pobytu organizujemy spotkanie rodzinne. Rodzinne, par, w zależności jaka jest konfiguracja tej rodziny. Myślę, że to jest bardzo ważne spotkanie, ponieważ ono czasami dopiero ono pomaga siebie usłyszeć, tak? Usłyszeć tego, co się z nami działo, kiedy się to wszystko działo, ale też usłyszeć, czego my oczekujemy po wyjściu z ośrodka. Od siebie i od ciebie.
Czasami to spotkanie powoduje, że zaczynają łamać się te lody, które gdzieś tam, gdzie te serducha pozamarzały, gdzie te emocje i uczucia pozamarzały. Także to jest tak czasami takie dobry, dobre spotkanie na, na wyjście. No i to, co jest przede wszystkim bardzo ważne, to to, że w naszym ośrodku zajęcia odbywają się sześć dni w tygodniu, tak? Czyli od poniedziałku do soboty włącznie. Zajęcia są od godziny dziewiątej trzydzieści do dziewiętnastej, cały dzień. Oczywiście są przerwy, jest taka długa przerwa między trzynastą a piętnastą trzydzieści obiadowa, w której e, możemy sobie odpocząć, ale niestety najczęściej się to wiąże z kolejnymi rozmowami, ponieważ jak terapeuta przyjeżdża na takie całe dziesięć godzin pobytu z pacjentami, no to właściwie jest w każdym momencie z nimi, tak? Przy obiedzie, na spacerze, siedząc przy kominku, nie wiem, mieliśmy terapeutkę, która woziła wędki w samochodzie i zabierała pacjentów na łowienie ryb. Rozmowy toczą się również na spacerach, więc ten proces jest cały czas, nie tylko w tej sali terapeutycznej, gdzie wszyscy siadamy w kręgu i nazywa się to terapią. Ta terapia jest non-stop. To też nasi terapeuci mogą doskonale poznać naszych pacjentów i indywidualnie do nich podchodzić. Mamy wielu terapeutów. Każdego dnia przychodzi, każdy dzień w tygodniu prowadzi jakiś terapeuta. Oni prowadzą, są w różnych nurtach tej pracy terapeutycznej. Wprowadzają inny sposób prowadzenia tych zajęć. To też łatwiej docierają do, do tych naszych pacjentów. Ale też w drugą stronę, tak? W takim małym kręgu tym naszym pacjentom łatwiej nawiązać relację z którymś z tych terapeutów. Po to, aby sobie przygotować taki grunt na potem, tak? Czyli przygotować sobie taką swoją bratnią duszę na kontynuację leczenia. I często się tak zdarza, że nasi pacjenci wybierają sobie któregoś z terapeutów na kontynuację tego leczenia. Jeśli są z okolic Poznania, to przyjeżdżają do poradni, chociaż powiem, że są nawet pacjenci, którzy sto kilometrów dojeżdżają po to, żeby odbyć sesję z terapeutą. Albo też poprzez terapię online, czy też jeżeli są pacjenci, którzy chcą jednak w swoim miejscu zamieszkania znaleźć tego swojego terapeuta, wtedy pomagamy też również znaleźć w tamtych okolicach kogoś godnego zaufania.
Kasiu, powiedz mi, czy jest coś, co was wyróżnia? Jeżeli jest, to co to jest?
Ja myślę, że, no, że właśnie te, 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 te dwie rzeczy, czyli to, że to jest bardzo klimatyczny ośrodek, że jest mały ośrodek, że oprócz tej pracy grupowej jest w dużej mierze ta indywidualność taka z pacjentami terapeutów, to, że tych terapeutów jest dużo, więc zajęcia nie są nudne, ale między innymi to, co <laughs> często kiedy dzwonią, a najczęściej dzwonią rodziny z zapytaniem o miejsce, pytają się, czy to jest zamknięty ośrodek. Czy on, czy ona stamtąd nie wyjdzie. A ja wtedy mówię nie. No, to jest ośrodek stacjonarny. My tutaj pracujemy nad zmianą swojego życia. No ale jak wyjdzie gdzieś tam do sklepu, pójdzie, kupi sobie jakiś alkohol i się napije. No właśnie po to my jesteśmy, tak, żeby motywować do tego, do tej zmiany, motywować do innego myślenia. I ja czasami mówię, że my nie jesteśmy żonami, tak, które stoją przy drzwiach i piłeś, tak? I sprawdzają, czy tam gdzieś nie ma alkoholu zostawionego. Mówię, my nie kontrolujemy, my nie pilnujemy. My umożliwiamy podejmować im właściwe decyzje, z których będą zadowoleni i będą czuli do siebie szacunek. I to wychodzi. Wtedy, kiedy nie ma kontroli, to właśnie zaczynamy kontrolować sami siebie i podejmować decyzje, z których jesteśmy zadowoleni.
Rozumiem. A teraz króciutko. Yy, przychodzi ten dzień. Pacjent opuszcza ośrodek i co wtedy? Co dalej?
No oczywiście, tak jak mówiłam, proponujemy kontynuację tego leczenia, także jak najbardziej zabezpieczamy pod każdym względem i oczywiście zawsze mówimy, że, że to jest niezbędne, ponieważ te dwadzieścia osiem dni w porównaniu do tego, jak długo trwał nałóg, no jest właściwie kroplą w morzu. To jest taki dosłownie początek. Także jak najbardziej staramy się zapewnić kontynuację tego leczenia, udostępniając nasze gabinety do dalszego leczenia. Ale utrzymujemy kontakt z naszymi pacjentami, ponieważ organizujemy co jakiś czas spotkania, takie zjazdy, zloty i z różnych okresów przyjeżdżają nasi pacjenci, poznają się nawzajem, jak oni twierdzą, <clears throat> ładują akumulatory. Oczywiście ostatnio z kolegą zastanawialiśmy się, czy musimy kolejne stoły dokupić, bo no, liczba przyjeżdżających jest coraz większa. Typu gwiazdka czy jakieś letnie spotkanie, no, zaczyna brakować nam miejsc, a stoły uginają się. Każdy przyjeżdża z jakimiś swoimi przysmakami i naprawdę wychodzimy no, objedzeni wszystkim, co tylko zostało na stole postawione. Ale to jest nic, to, że oni ładują akumulatory, to jest Jak to mówią, pikuś. To my ładujemy te akumulatory, kiedy my ich widzimy, kiedy przyjeżdżają robić swoje rocznice trzeźwości, kiedy widzimy, jak zmieniają swoje życie, jak wyglądali kiedyś, a jak teraz. To jest niezwykłe. Nawet ci, którzy gdzieś tam po drodze mieli jakieś upadki, podnoszą się i idą dalej. To jest niesamowite. Wtedy jest wiara w to, że to jest fantastyczna robota i że warto to robić.
Kasiu, dziękuję Tobie bardzo.
Dziękuję.
Wiki widzę, że też tutaj dała radę. Także proszę.
Jeszcze chciałam tylko być może jedną rzecz powiedzieć. Chciałam zachęcić wszystkich bardzo na zajrzenie na naszą stronę w w w kropka moje myślnik zycie kropka e u. Tam są testy dla osób o różnych uzależnieniach, ale też dla osób współuzależnionych i D D A. Zajrzyjcie Państwo, sprawdźcie, na jakim etapie jest Wasz problem, ale też jest mnóstwo materiałów, które warto przeczytać. Dziękuję.
Dziękuję raz jeszcze, Kasiu. Moi drodzy Państwo, moim gościem była pani Katarzyna Kulas. Yy, są pytania, są problemy, proszę dzwonić. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.
Do widzenia.
A życie jest po to, jest po to, żeby żyć. A życie jest po to, jest po to, żeby żyć.